Hej, cześć, witajcie, ja jestem Szajowski, Yes, Your Grace, Snowfall, rozdział 5. Jesteśmy po wielkiej bitwie, która była w poprzednim odcinku. Cały rozdział 4 zajął 30 potężnych minut. Mamy rozdział 5, Morana się chyba nazywa? Tak. Musimy uratować małego księcia, którego porwał baron Kafka. Robi się nieciekawie, ale zaczynajmy, nie ma co przedłużać.
Bai.
Czemu nie zabili króla?
I wawa.
Ktokolwiek się tu nie dostał, nie sądzę, żeby się zorientował, gdzie są ani kto leży w łóżku.
Uwa obai.
Prawdopodobnie szukali cennych przedmiotów, a książę przyciągnął ich uwagę.
Alama.
Wygląda na to, że wasz młody książę ma interesujące schorzenie.
Sholo.
Królowa Paloma nie może się doczekać, by dowiedzieć się więcej.
Makinama.
Szabrownicy czy nie, ten list jest wystarczająco jasny.
Ina.
Kafka ma moje dziecko.
Fula.
Nie możemy pozwolić, by cokolwiek stało się księciu.
Edewu.
Wasza wysokość to tylko dziecko, to nie jego wina.
Uva ede.
Reszta zasługuje, żeby znać prawdę, powinniście im powiedzieć.
Maga.
Cóż, przynajmniej jest fair, że wszyscy o tym wiecie.
Ah.
Książę Eryk II ma ogon. Dziecko książę ma ogon? Jak to jest możliwe?
Doi.
Ogon czy nie, musimy z nimi ruszać.
Jinja.
Za nimi ruszać. Nie wiem, co o tym myśleć.
Oh.
Mano.
Jak? Ogon diabła?
Ui.
Ogon? Jak zwierzę?
Onase.
Wiedziałem, że coś jest nie tak, że coś jest z małym nie w porządku, ale nigdy nie przypuszczałem.
Ede.
Ogon czy nie, koniec końców to tylko dziecko.
Mamboa.
Ho, to dlatego trzymałyście to w sekrecie. Nie mogę dłużej tego ukrywać.
Mana.
Jakiś czas temu tak bardzo pragnąłem urodzić chłopca, że przekonywałem króla, byśmy odprawili rytuał.
Imo.
Nigdy nie sądziłam, że takie mogą być jego konsekwencje. Od początku usiłowaliśmy znaleźć sposób, żeby pozbyć się ogona.
Maniona.
Bai.
To dlatego król Eryk nigdy nic nie powiedział.
Inamo.
Nie chcę nawet myśleć o tym, co mogliby mu zrobić.
Naka.
Wszyscy wiecie, co oni zrobili Lorsuli.
Mona.
Mam nadzieję, że rozumiecie, jak ważne jest, byśmy natychmiast go tutaj sprowadzili.
Ayawo.
Nasi ludzie rozłożyli obóz nad rzeką Jantar.
Wawe.
Raporty sugerują, że Kafka wycofał się do zamku Grevno.
Wambone.
Nie mamy możliwości odbić Grewna, musiałoby to być oblężenie.
Dole.
Nie mamy ludzi potrzebnych do operacji na taką skalę.
Ula.
Odbicie Grewna nie wchodzi w grę.
Shufunama.
Jest chyba jasne, że nie możemy w tym momencie liczyć na wsparcie od żadnego z naszych dawnych sojuszników.
Cholo.
Jesteśmy zdani tylko na siebie.
Hana.
Ale nie potrzebujemy Grewna. Jeszcze nie.
Ikana.
Czemu po prostu nie wkradniemy się do zamku i nie uwolnimy księcia? W ten sposób, gdy już będziemy lepiej przygotowani, będziemy mogli oblegać Grevno bez noża przyłożonego do szyi.
Yanamuna. Ula.
Mamy przewagę, dobrze znamy tę ziemię.
Amanama.
Znamy nasz zamek lepiej niż ktokolwiek inny.
To nie będzie proste.
Ohayawa.
Mamy raporty o licznych patrolach na drodze do Grewna.
Aka.
A zatem przedrzemy się przez nich.
Pono.
Możemy ich pokonać, gdy są tak rozproszeni.
Oi.
A gdy odzyskamy dziecko, co dalej?
Uko.
Musimy znaleźć nowe miejsce, by przeczekać.
Moka.
Może siedziba żony Jakuba? Jest bliżej Grewna niż wyprawa z powrotem tutaj.
Zawane.
Oczywiście, chociaż tyle mogę zrobić dla twojej rodziny.
Kana.
Wygraliśmy bitwę nad rzeką Jantar, ale to nie koniec wojny.
Sholo.
Nie możemy pozwolić Atanie wygrać.
Anumaka.
Tu nie chodzi tylko o mnie, króla Eryka czy księcia.
Aga.
To walka o każdego z nas, o naszą przyszłość. Nie musicie zostać, ale proszę was, byście pomogli mi walczyć o lepsze jutro.
Ufunama. Ula.
Dla dobra Davern.
Anama.
Alena, czy chcesz dalej praktykować swoją magię?
Uwa.
Oczywiście, wasza wysokość.
Nama.
Finan?
Konamo.
To znaczy, nadal chcę prowadzić z wami interes.
Ma.
Mateo?
Talawa hado wari.
Zaoferowaliście mi schronienie. Okazałyście mi więcej łaski niż kiedykolwiek zrobiła to Atana.
Inamo.
Olek, nie chcesz mieć miejsca, które mógłbyś nazwać domem?
Apakalaba.
Może jestem z Radowi, ale okazałyście mi dobroć, jakiej nigdy wcześniej nie zaznałem.
Naka.
Wesa, nie chcesz walczyć o lepsze jutro?
No.
Od rozbijaczki kamieni do królewskiego agenta, eh? Poza tym bądźmy szczerzy, zbyt by wam wszystkim mnie brakowało.
Bye.
Solo.
Stan, to twój obowiązek.
Oi doi.
Jesteście moją królową, pójdę za wami choćby do siedziby samego Welesa.
Ga?
Welek? Naturalnie.
Ana.
Jakub?
Sawele.
Nie musisz mnie przekonywać, wasza wysokość.
Lima.
Julian, zobacz tylko, co ci zrobili.
O. Jolo.
Niech Svarog ma nas pod swoją opieką.
Aka.
Damy radę to zrobić.
Sha.
Razem damy radę to zrobić. Okej. Szczęście spadło, plotki, sprzęt, praca. Mamy szczęście, weź złoto cedani. Nie. Ona się pali. Ulecz. Dobra. I co my tu mamy? Lekarstwo. Ulepszone, suszone, zioła. Okej. Rozporządzenia. Ostatni honorowy akt. Minus 10 zmniejsza szanse na zadania choroby. Zatrudnia jeszcze jednego agenta. O! Albo plus 2 na tydzień, minus 10 zwiększa szanse na zadania choroby. Plus 2 na tydzień, minus 10 szczęścia.
Dodatkowa para rąk. To brzmi dobrze. Pożywny gulasz usunie efekt śnieżycy z planszy scenariusza. Gulasz dający kopa. Dodaje rakiję do pożywnego gulaszu, by rozgrzać twoich agentów podczas śnieżycy. O, to też fajne, to jako następne. Dobra, ale mamy agentów, możemy ich trochę zatrudnić. To zatrudnijmy tego. To jest szpieg. Ale zatrudnijmy jeszcze klapę. I do tego może... Kogo? No niech będzie on. Albo nie, zwolnij. Weźmy... Tak, zatrudnijmy. Ten z tym będzie na pewno. Dobra. Transakcje, wszystko mamy do tygodnia drugiego. Tydzień drugi, rozdział 5. Ciekawe ile, chyba 6 rozdziałów. Albo 5. Usuwamy garnizony Kawki w drodze do Grewna. Potem wkradamy się, by uwolnić księcia. Naprawdę to robimy?
Ona.
Bezdyskusyjnie.
Ga.
Robimy to. Dobrze, nasi agenci wyraźnie nabrali pewności siebie podczas bitwy nad rzeką Jantar. Jeśli kontynuowalibyśmy ich trening, z pewnością pomoglibyśmy im osiągnąć ich pełen potencjał. Dodam związane z tym koszty do waszego zestawienia na koniec tygodnia, wasza wysokość. Znajdź i zniszcz 5 garnizonów. Nowe. Co my tu mamy? Agenci królewscy. Wiedźma davern. Wiedźma królewska nigdy nie dotarła na swoje przesłuchanie w Instytucie Bardów, a oni nie prowadzą już obecnie naboru. Może tak będzie najlepiej? Może nie było jej to pisane. O. Bogini zimy i śmierci, torując drogę z powrotem do Grewna. Po naszym zwycięstwie na rzece Jantar Kawka wycofał się do Grewna, zabierając ze sobą księcia davern. W drodze na południe rozstawił liczne posterunki w celu patrolowania okolicy. Jeśli chcemy uratować księcia, musimy zlokalizować i wyeliminować 5 z jego garnizonów. Prawda wyszła na jaw. To był dla mnie taki sam szok jak dla innych. Gdy byliśmy zajęci wylizywaniem ran po bitwie na rzece Jantar, ludzie Kawki splądrowali naszą twierdzę. Okej. Król Eryk. Zdrowie króla Eryka pozostawało zagadką. W niektóre noce jego stan wydawał się stabilny, w inne choroba szczerzyła kły, martwiąc jego najbliższych. Królowa Aurela czuwała nad swoim ukochanym mężem i często z nim rozmawiała, gdy ten spał. Wydawało się, że jej historie pomagają im obojgu, przynosząc jej i jej, i jemu spokój. Królowa Aurela. Królowa Aurela poprowadziła nas do wygranej w bitwie na rzece Jantar, ale skupienie się na polu bitwy osłabiło naszą twierdzę. Słowo Morana szybko rozprzestrzeniło się na tych ziemiach. Niektórzy intonowali to imię w nadziei na lepsze jutro, gdy inni szeptali je, bojąc się, co też może przynieść. Porwanie syna doprowadziło naszą królową do skraju wytrzymałości. Nie zamierzała się poddać, nie teraz. Widziałem furię w jej oczach. No zdecydowanie. Dobrze, czyli krótko z gówniarzami. Jakaś piękna kobieta.
Bardzo dobrze zadbaliście o to miejsce.
No ba.
Ja nigdy nie utrzymywałam tutaj takiego porządku. O, czyżby to żona tego? Słucham?
Ona.
Czy wiesz, gdzie się znajdujesz?
No.
Nie przyszłam tu wdawać się w kłótnie.
Ele.
Szukam kogoś innego. Co? Finn?
Kamale.
Ach, Lady Rossa, tutaj jesteś. Proszę za mną. Czy on sobie tutaj kurwy sprowadza? Halo, to moi...
Gana.
Lepiej zobaczę, o co tutaj chodzi. Oho.
Una.
List Zatany. Tak jak się spodziewaliśmy, sprawy w davern zaszły tak daleko, że nie da się już ich ignorować. Stało się jasne, że Eryk, morderca króla Talesa Zatany, knuje, by jego złowrogie panowanie objechało cały świat. Objęło cały świat. Wciągnął w to samego diabła dziecko z ogonem. Musimy z tym skończyć tu i teraz. Paloma ogłasza nagrodę dla tego, kto przyniesie nam tego ogoniastego diabła. Musimy czujnie obserwować całą rodzinę królewską davern, ale w szczególności królową Aurelę, która chce wam przynieść jedynie koszmary, zimno i śmierć. Nie pozwólcie, by Morana zamroziła wasze serca.
Aniona.
Mówią, że przynoszę jedynie koszmary, zimno i śmierć? <laughs> W pełni się z tym zgadzam.
Ula.
Dobrze, dostaną co chcą. To mi się podoba, Aurela. Bardzo dobrze. Archiwa, agenci królewscy, ekscentryczny naukowiec. Mieliśmy dzisiaj niezwykłego gościa. Elegancko wyglądająca dama skomplementowała salę tronową królowej Aurelii, zanim zjawił się doktor Finn i szybko zaprosił ją do sali obrad. Zaciekawiona królowa Aurela postanowiła, że najlepiej będzie sprawdzić, o co tu chodziło. Ale to zaraz, mam jeszcze Olega.
Awala.
Wasza wysokość, mamy problem z psem.
Nana.
O co chodzi?
Amanama.
Wydawało mi się, że wiem o wszystkich stratach.
Noa.
Najlepiej będzie wam samej zobaczyć, wasza wysokość. O nie, coś się z klapą dzieje.
Ukakija.
To ci chłopcy, wasza wysokość, Artem i Nikola.
Tila.
Ścigali się na saniach, wiecie, odrobina zimowej zabawy i takie tam.
Ata. Afaha.
Mówię im, wylecicie z sań, jest zbyt stromo.
Ila.
No i cóż, wylecieli.
Ila.
Psik, potem wiu, a potem krach.
Ata.
I polecieli prosto w jezioro, prosto przez lód.
Afaha. Noma.
Nikola, Artem?
Fuko.
To ci, co jedynie kilka miesięcy temu roztrzaskali wóz ciągnięty przez woły?
Naka.
Lepiej, żeby to nie byli ci sami chłopcy.
Ukakija.
Wasza wysokość, błagam, ukaracie ich później.
Uka ata.
Najpierw pomóżcie mi ich wyłowić, zanim zdrętwieją z zimna. Hejku, jejku, jejku. Welek. No i tak. A jakbym tak... Nie, to nic nie daje więcej. Okej. Potwierdź.
Znajdź i zniszcz 5 garnizonów.
Maga.
A ja następnym razem zrobię coś głupiego. Nie pokazuj się tutaj.
Uba ab.
Nie musicie mi tego powtarzać, wasza wysokość.
Lila.
Jeszcze raz coś takiego wymyślą, zostawię ich samych sobie. Samym sobie. Archiwa to petent. Tak, to było petentów. Dobrze. Jakiś czarnoskóry farmer.
Riba.
Wasza wysokość, szukam wsparcia dla mojego nowego pomysłu.
Badabo.
Wysłuchajcie mnie, zimą nasze jeziora i rzeki są kompletnie zamarznięte.
Tabo.
Bardzo trudno po nich chodzić, prawda? Ale sprytni ludzie znaleźli sposób.
Tebo.
Przywiązują sobie patyki i kawałki kości do stóp i ślizgają się po lodzie. I przez to zacząłem myśleć, a jeśli by zrobić buty z metalowymi ostrzami na podeszwie?
Ribakai. Riba.
Metal jest mocniejszy niż drewno, bardziej wytrzymały, a nawet szybszy.
Badabo.
Wyobraźcie sobie tylko, wasza wysokość, lodowe ślizgacze.
Bo.
Tyle radości dla maluchów.
Tabo.
Potrzebuję jedynie nieco zasobów, by zbudować prototyp. Spróbujmy. A jak jeszcze raz tak. O, to mi daje dużo. Ale zróbmy tak. Potwierdź. 30.
Sholo.
Już mamy 60. Dam ci wszystkie zasoby, jakich potrzebujesz.
Numaka.
To był dla wszystkich ciężki rok.
Mona.
A to może przynieść ludziom trochę radości.
Hey.
Dokładnie.
Okay.
Zaraz biorę się do pracy, wasza wysokość.
Table.
Oho, ho, to będzie wspaniałe. Czuję to. Miejmy nadzieję. Znowu ten dziwny pan.
Ew.
Wasza wysokość, jestem w ruinie.
Boo.
W drodze na targ przytrafiła mi się katastrofa.
Ew.
Jadę jak zwykle skrótem przez zamarzniętą rzekę. Tyle, że wóz był o wiele cięższy niż zazwyczaj, wiecie, żeby zarobić więcej złota.
Ew.
Jak można przewidzieć, że lód nie wytrzyma?
Ew.
Wszystko poszło pod wodę, moje towary są przemoknięte.
Ew.
Nie pochylicie się nad moim losem?
Boo.
Proszę, pomóżcie mi wymienić mój skromny asortyment. Ja mu chcę pomagać? Tak w sumie? No w sumie mogę. To zawsze będzie coś więcej dobrobytu, a potrzebuję dobrobytu. Masz.
Ana.
To powinno uzyskać dobrą cenę. Nawet jeśli się nie sprzeda, zapewni mi sytość przez kilka tygodni. Dziękuję, wasza wysokość. Ojejku, dobrze. Co my tu mamy? Tutaj nic. Eksploruj zamek, ogrody, sypialnia, sala obrad. Jak wygląda mapa regionu? Mamy tak, garnizon w lesie sosnowym, garnizon nad rzeką, garnizon w Dobrogradzie, garnizon pod potężnym dębem, garnizon na leśnej polanie.
Jak to wygląda? Zdarzenie. Obszar eksploracji. Eksploruj. Agenci dotarli do znajomej polany w lesie. Ludzie Kawki już czekają, tarcze i włócznie ustawione w formacji. Ta bitwa będzie musiała odbyć się przez bezpośrednią konfrontację. O kurde. O szlak. No ale zrobię tak. Potwierdź. No i mamy. Poziom królestwa +1. Siły wroga zostały zniszczone. Dobrze. Nowy wpis. Oj, mogę eksplorować za darmo. A tutaj mamy zbocze. No eksplorujmy za darmo. Chaos po potyczce powoli zamiera. Ptaki podejmują przerywane śpiewy i las ponownie ogarnia spokój. Co dostaliśmy? Szpadel. Dostaliśmy jeden szpadel. Torując. Po naszym zwycięstwie na rzece Jantar, Kawka wycofał, zniszczyliśmy garnizon na leśnej polanie. Cichy niegdyś las nosi obecnie ślady bitwy, ale przynajmniej na ścieżce jest jedno zagrożenie mniej. Okej. Wstańmy sobie. No i przejdźmy się po zamku w takim razie. Eksploruj zamek. Komnata króla. Czy jest tam nasz król Eryk? Czy on żyje? Tutaj, tak wiem, zabrali twojego brata i teraz jesteś całkiem sama.
Manala.
Nie martw się, kochanie, odzyskamy go. Miejmy taką nadzieję.
Onoma.
A ten ogień lepiej niech nie zagaśnie. Nie zgaśnie dokładnie. Eryk, żegnaj.
Papa.
Bądź silny, ukochany. Eksploruj zamek. Sala obrad. Klapa i Finn. Musimy porozmawiać. Najpierw zapiszmy grę. A teraz porozmawiajmy z Klapą. No, bardziej z Olegiem, ale Klapa. Hał. Klapa?
Mama.
Hej, Klapa.
Imo.
Co mu jest? Jest ranny?
Lustu.
Czy Klapie nic nie będzie? Tak, na pewno nic mu nie będzie.
Mona.
Okazuje się, że aż tak dobrze nie znam się na psach. Wygląda na to, że jest w drugiej połowie ciąży. O! To gęste futro dobrze to ukrywało. Czyli pies ratował innych, będąc w ciąży. Będziemy mieć więcej klap. Klapa będzie mieć szczeniaki?
Ku.
Nie możemy pozwolić, by coś im się stało, mamo.
Kinama.
Nie pozwolimy, by stało im się coś złego.
Gana.
Skąd się tu wzięłaś i czemu nagle ci zależy?
Oga.
Myślałem, że nie lubiłaś tego psa. Cóż, ja nie lubię.
Coś jest nie tak z nią. Czworonożny przyjaciel. Okazało się, że pies, którego przygarnęliśmy, wcale nie był chłopcem. Klapa zaskoczyła wszystkich dużym okrągłym brzuchem. Była w ciąży i poród był lada moment. Czy mógł to być okrutny powód, dla którego znaleźliśmy ją porzuconą w rowie? Może tak być. No ale już nie odpuścimy. Słyszałem, że robisz postępy.
Uvonana.
Słyszałem, że powoli i opornie, ale jednak uczysz się czytać i pisać? Tak.
Ama.
Mamy postęp.
Ono.
Co jeszcze wiesz? On umie... O, tak!
Hmm?
To chyba wszystko. Tak. Wow, <laughs> jaka w ogóle animacja. To na razie wszystko.
Una.
Patrzę ci na ręce, Julian. Mamy Juliana. Julian zaczyna się z nami komunikować. Jest postęp. Królowa Aurela postanowiła sprawdzić, czy Julian zrobił jakieś postępy. Ku jej zaskoczeniu zaczął się uczyć czytać i pisać. Na razie są to proste zdania, ale to obiecujący początek. W rzeczy samej. Drewno.
Numaka.
Serce drewna na podłodze. Naturalnie. To miejsce jest...
Onama.
Weź się w garść, Aurela. To drewno tutaj chyba jest od zawsze. Możemy porozmawiać jeszcze z Mateo.
Boe.
Królowa Aurela. Czy coś cię trapi?
Unama.
Wyglądasz jakby coś cię martwiło.
Usuele.
Jesteście spostrzegawcza, wasza wysokość.
Wikuo.
Martwię się o moich rodziców.
Mo.
Ja myślę, że mogłem wpakować ich w kłopoty. Jak to możliwe?
Uvonana.
Jesteś tu już dłuższy czas. Jak mógłbyś ich wpakować w kłopoty?
Mano.
Jeśli Krasnol powiadomi strażę, moi rodzice mogą być zmuszeni ponieść konsekwencje.
Wikuo. Ate we.
Chciałbym móc ich odwiedzić, ale słyszałem, że Atana zacieśnia granice, nie pozwolą nikomu wjechać ani wyjechać bez przepustki.
Kwasawale. We kwasano. Kamanate we.
Kiedy żołnierze zaciągnęli mnie przed wasz tron, był tu pewien człowiek, wspomniał moich rodziców.
Usuele. De mo boe.
Moje wspomnienia są niewyraźne, ale czy mógłby to być lord Marcel?
Uko.
Zgaduję, że również jesteś fanem.
Ano.
Ale tak, to był lord Marcel.
Wane we.
Jeśli tak jest, moi rodzice nie są bezpieczni.
Sawale.
Muszę jechać ich odwiedzić.
Imona.
Myślałem, że nie jesteś mile widziany w Atanie.
Wahado horowari.
Pojadę incognito, muszę podjąć to ryzyko. Nie widziałem rodziców od tak dawna. Jeśli chcę ich odwiedzić, potrzebuję przepustki.
Wadawahase. Ade mo boe.
Macie koncesję, musicie znać kogoś, kto mógłby taki dokument wystawić.
Kwasano.
Ktoś z Atany o wysokim statusie.
Usuele.
Albo może ktoś, kto mógłby go sfałszować.
Anye mano.
Proszę, wymyślcie coś, wasza wysokość, liczy się każda chwila.
Horowari.
Królowa Aurela?
Inama.
Uważaj na siebie, Mateo. Dziękuję, wasza wysokość. Musimy znaleźć kogoś, kto wykombinuje fałszywy glejt. Gdy królowa Aurela przechodziła przez salę obrad, zauważyła Mateo wyglądającego na zatroskanego. Martwił się o rodziców, czyny, których dopuścił się w Atanie, mogły ściągnąć na nich kłopoty. Bardzo chciał ich odwiedzić, ale przez rosnące napięcie pomiędzy Davern a Ataną granice zostały uszczelnione. Mateo wspomniał, że potrzebowałby przepustki podróżnej i zastanawiał się, czy królowa miałaby kontakty pozwalające takową zdobyć lub sfałszować. Na pewno mamy, tylko będziemy musieli dokładnie przekminić. Myślę, że mógłby to być albo Julian, albo Jakub, ale to później. Pogadajmy jeszcze z Finem, z naszym lekarzem, który ewidentnie ma problemy alkoholowe.
Dabu.
Tak, tak, wasza wysokość? O właśnie. Albo on by mógł załatwić. Kto to jest, Finn?
Uma.
Masz gości? Finn, mrugnij dwa razy, jeśli ktoś cię zmusza do noszenia tego czegoś.
Blah.
Nie wiedziałabyś, co to moda, nawet gdyby zapukała do twoich drzwi. Chciałaś się ze mną widzieć, więc mów, o co chodzi?
B.
Potrzebuję twojej pomocy, Finn.
D.
Mamy kolejną falę zachorowań.
Wa.
Tak, podejrzewałem.
Donaru.
Może nie powinnaś była mnie obrażać, jeśli potrzebujesz pomocy.
Isn't it?
Och, ale Finn, zmusisz mnie do przeprosin?
Hello, the bar.
W tej czerwonej kamizelce tak ci do twarzy. A ten wąs, och, jakże fantazyjny. Mogę jedynie podziwiać sposób, w jaki go ustylizowałeś.
Ba.
Twoja broda prawie rekompensuje brak włosów na głowie, ha? Dobrze, dobrze, żartuj sobie ze mnie.
Malobalasa.
Jak masz taką potrzebę, zwyczajnie nie dostrzegasz mojej elegancji i stylu.
Kamale.
Pomogę ci, ale nie ma tu wszystkiego, czego mi trzeba. Och, królowa Aurela, czy mogę wam w czymś pomóc?
Mabwa.
Przedstawisz mnie?
Ana.
Z kim mam przyjemność?
Donaru.
Och, no tak, oczywiście, to jest...
No.
Wstydzisz się mnie, Finn?
Ah.
Mam na imię Rosa.
Vani.
Jestem właścicielką bardzo lukratywnego i prestiżowego salonu dla panów, burdelu tak zwanego. To znaczy książki, herbatę? No rozumiem, a więc dom publiczny.
Tuna.
Why?
Wszystkim nam rozdano różne karty.
Why?
Staram się jak najlepiej wykorzystać to, co było mi dane.
Rumba.
Dobrze, skoro mamy to za sobą, to na czym stanęliśmy?
Palapono.
Mówiłeś, że nie masz wszystkiego, czego potrzebujesz, by pomóc Lady Rossie. Co jest ogniskiem choroby?
Luka.
Wspomniałeś, że jest jeszcze inne ognisko choroby. Co się dzieje?
Ba.
Kilka z moich dziewcząt skarży się na dyskomfort i wysypkę. No to albo tyfus, albo HIV.
Ba.
Albo syfilis jeszcze. Zazwyczaj sobie radzimy, ale tym razem znów będziemy potrzebować pomocy specjalisty.
Me.
Dlatego tu jestem. Jak nas znalazłaś?
Jolo.
Skąd wiedziałaś, gdzie znaleźć Fina?
B.
Wiele barwnych charakterów odwiedza mój przybytek Róże bez kolców.
No ba.
Zawsze jestem w stanie zdobyć informacje, których potrzebuję.
Może będę w stanie pomóc.
Imo.
Finn, jeśli powiesz mi, czego ci trzeba, zrobię co w mojej mocy, by ci pomóc.
Rabralada.
Szczerze mówiąc, liczyłem na was, wasza wysokość. Głównie zioła, jeśli chcecie w stanie je zdobyć, będę mógł przygotować co trzeba.
Wazabu. Watonaru.
Nie jest pierwszy raz, gdy musimy sobie z tym radzić.
Nuna.
Zobaczę, co da się zrobić. Nowy wpis. Często podróżujesz między Ataną i davern?
Shanumaka.
Słyszałeś o tych patrolach, które Atana rozstawiła wzdłuż granicy?
Kamale.
Raz przez nie przeszedłem. To była katastrofa.
Sabrabralada.
Otworzyli, obwąchali i spytali mnie o moją każdą pojedynczą fiolkę. Dacie wiarę?
Ona.
Miałeś przepustkę?
Onana.
Przepustkę podróżną?
Radala Mamwa.
Oczywiście, że miałem. Bez niego w ogóle nikogo nie przepuszczą. Wszystkich pilnują.
Unama.
Byłbyś może w stanie zdobyć dla mnie taki dokument?
Balada.
Ho, to nie takie proste, ale możecie chyba użyć mojego.
Kamale.
Można spokojnie powiedzieć, że za szybko się tam nie wybieram.
Wazabu. Onoru.
Wystarczy zmienić imię.
Ah.
Proszę. Przepustka podróżna w sprawie tych ziół.
Una.
Przyniosłem to, o co mnie prosiłeś. Mamy zioła, mamy zioła, mamy ich całkiem sporo, więc możemy hop, potwierdzić.
Amanama.
To wszystkie zioła, jakie udało mi się zgromadzić. Nie no, mam jeszcze ich trochę.
Numa.
Czy to wystarczy?
Munda.
Ach tak, w zupełności wystarczy.
Do.
Dziękuję, wasza wysokość.
Alene.
Nie będę wam zajmować więcej czasu. Jak się poznaliście? Wydaje się, że mieć jakąś historię.
Kana.
Czy ty i Ross jesteście sobie bliscy? No pewnie penetrował jej dziurę cały czas.
Ala.
Blisko?
Alada.
Może kiedyś, dawno temu. Ja pomogłem Rosie wydostać się z nieprzyjemnej sytuacji.
Wazabu.
Miałem nadzieję, że to wszystko rozwiąże i że w końcu będziemy w stanie spędzić trochę czasu razem.
Kamale. Radala Mamwa.
Ale chyba zaczęły ją męczyć wyrzuty sumienia, a później może również niechęć do mnie.
Zabu.
Życie to jednak skomplikowana bestia. Często pomagasz Rosie?
Imakinama.
Wcześniej wspomniałeś, że to nie pierwszy raz, kiedy masz z tym do czynienia.
Onoru.
Rosa i ja mamy pewną umowę. Ja jej daję lekarstwa, ona mi dupy. Ja pomagam jej i jej pracownicom, lecząc ich wszelkie dolegliwości.
Abrabralada. Wazabu.
W zamian dostaję informacje o ważnych osobistościach.
Watonaru.
Medycyna to często pole, gdzie trzeba wiedzieć, kto jest kim.
Radala Mamwa.
Posiadając odpowiednie informacje, byłem w stanie wykonać pewne kroki, które doprowadziły mnie tu, gdzie dziś jestem. To na razie tyle.
Oh. Kamale.
Porozmawiam później. Cała przyjemność po mojej stronie. Dajmy mu w takim razie ten glejcik.
Wale.
Królowa Aurela. Mam te dokumenty.
Wanana.
Czy nie tego potrzebowałeś, Mateo? Macie to?
Mo.
To wspaniale.
Ado
Chciałem was jeszcze spytać o jedną rzecz. Czy pozwolicie mi wyjechać? Wrócę tak szybko, jak to możliwe. Przysięgam. Wyślijcie mnie na granicę z Ataną, gdy będzie taka możliwość.
Kana.
Tak zrobię. Bezpiecznej podróży. Dziękuję, wasza wysokość. Nigdy tego nie zapomnę.
No.
Królowa Aurela? Porozmawiamy później.
Umaka.
Uważaj na siebie.
Wale.
Dziękuję, wasza wysokość. Mapa regionu.
Granica za Taną. Aha, czyli... A, to ja go muszę tam wysłać, tak dosłownie wysłać. Ojejku. Kapłan Tany. Mateo aż się rozpromienił, gdy zobaczył dokumenty. Poprosił królową, by wysłała go na granicę za Taną, gdy nadejdzie dobry moment. Ekscentryczny naukowiec. Dr Finn wyznał, że on i Lady Rosa, tak, to już wszystko czytaliśmy. I wydaje mi się, że w tym miejscu moglibyśmy zakończyć rozdział 5, tydzień drugi, przed nami tydzień trzeci, ale jeszcze mamy do eksploracji trochę zamku, ogrody i sypialni dzieci, ale tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście, jeżeli się podobało, zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do zostawienia łapki w górze. No i co? Do usłyszenia jutro w kolejnym odcinku z Yes Your Grace. Trzymajcie się. Cześć!